Niesamowitą dyscypliną sportową są sztuki walki, wszystko bardzo szybko się zmienia. No i trochę tak jest z galą UFC 294, że teraz po wczorajszym ogłoszeniu nocnym Dany White'a praktycznie całkowicie zmienia nam się karta główna. Przepraszam za mój głos, ale jestem troszeczkę przeziębiony. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. Oczywiście zanim przejdziemy do głównej analizy i tego, co się zmieniło, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, to mi pomaga w rozwijaniu tego kanału i przechodzimy do tego, co ogłosił Dana White. W nocy Dana White ogłosił, że zmienia się karta, jeżeli chodzi o walkę główną, czyli pojedynek Charlesa Oliveiry z Islamem Makhachevem numer 2 zmienia się na Aleksandra Volkanovskiego z Islamem Makhachevem również numer 2. Jeżeli był pytany o Mateusza Gamrota, Dana White na konferencji, to mówił, że Mateusz Gamrot oczywiście był brany pod uwagę, ale widziałem dużo takich zapowiedzi i analiz w internecie, które mówiły o tym, co może się wydarzyć, że Mateusz Gamrot zawalczył w tym pojedynku. Musicie zrozumieć, ja też mówiłem o tym w zapowiedzi w pierwszej walce, że bycie backupem to jest raczej taka nobilitacja, jeżeli chodzi o pozycję i to, że ma się troszkę więcej czasu w mediach w czasie tej walki, ale backupowi zawodnicy, zazwyczaj fighterzy, przy tak dużych pojedynkach są tam tylko po to, gdyby coś wydarzyło się z dnia na dzień, gdyby nie można było wykonać telefonu do dużo większego nazwiska. No a jak powiedział Dana White, ekipa Israela Adesanyi, Aleksandra Volkanovskiego zawsze odpowiada na wezwanie, więc jeżeli szukano kogoś, kto ma jeszcze duże nazwisko i może tę walkę ponieść, to był to właśnie Aleksander Volkanovski, który od razu odebrał telefon, powiedział, że jasne, tydzień, nie ma problemu, zawalczę z Islamem Makhachevem. Nie wiemy, czy Mateusz Gamrot cały czas nie jest backupowym zawodnikiem. Wiemy przecież, że kiedy Israel Adesanya walczył z Seanem Stricklandem, to dowiedział się dopiero na miejscu, że Jared Cannonier był wtedy backupowym fighterem. Tak jak mówię, to oczywiście daje więcej czasu raczej dla mediów, nie jest to nic pewnego, ale też umacnia pozycję danego fightera w zestawieniu. Powiedział również na tej konferencji Dana White, że walka Costy z Khamzatem Chimaevem jest zagrożona. Chodzi oczywiście o operację łokcia, którą 3 tygodnie temu miał Paulo Costa. Nie ma jeszcze żadnych potwierdzonych informacji. Dana White powiedział, że chciałby oczywiście mieć dla dziennikarzy potwierdzone informacje, ale tego nie ma. Może jeszcze dzisiaj dowiemy się, czy ta karta nie zacznie się powolutku sypać. Ciekawe, kto wtedy mógłby wskoczyć za Khamzata. Wydaje mi się, że dużo prawdopodobnym przeciwnikiem może być jednak Colby Covington, który przecież miał bardzo dużo czasu w mediach, w Submission Radio, był u Bispinga wielokrotnie, zanim dochodziło teraz do UFC 294, więc moją predykcją, jeżeli chodzi o pojedynek, gdyby Costę miał ktoś zastąpić, to byłby to Colby Covington. No i ten pojedynek był naprawdę ciekawy, ale jeżeli oczywiście dojdzie do głównych informacji, to też zrobię tutaj dodatkową analizę. Wściekły był Dana White, że Brazylijczycy po rozcięciu na sparingu Charlesa Oliveiry, mocno rozcięty łuk brwiowy, poinformowali <laughs> najpierw internet, a nie włodarzy i sponsorów UFC. No bo oczywiście wiadomo, że jeżeli walka odbywa się w Abu Dhabi, to najpierw powinni dowiedzieć się sponsorzy, ale tak czy inaczej mamy przed sobą kapitalny pojedynek. Aleksander Volkanovski już od dawna udowodnił, że jest prawdopodobnie GOAT-em, jeżeli chodzi o światowe MMA i UFC. Jest zawodnikiem, który nie boi się nikogo, wyczyścił swoją kategorię wagową, jest waga piórkowa, przypominam, ostatnio wygrana z Yairem Rodriguezem, trylogia z Maxem Hollowayem, genialnym przecież zawodnikiem. No i prawie wygrana walka już raz z Islamem Machaczewem. Volkanovski wnosi do oktagonu coś, czego nie wnosi tak naprawdę nikt i to jest przede wszystkim bardzo duża siła fizyczna jak na jego wymiar. 168 cm wzrostu, ale musicie pamiętać, że Volkanovski w swojej karierze zawodowego MMA, którego nie trenuje tak długo, walczył w wadze średniej, półśredniej i lekkiej, więc dla niego wchodzenie na tę wyższą kategorię to nie jest duży problem. Poza tym Volkanovski w swojej karierze zawodowej, jeżeli chodzi o australijskie rugby, no po pierwsze, mówię o tym zresztą bardzo często, walczył z dużo większymi przeciwnikami od siebie. Dobrze wiecie, że jeżeli, chyba że nie oglądaliście nigdy rugby, tam rozmiary zawodników, którzy atakują, czyli biegną z piłką, są różne. To nie są zawsze 120-kilowi, dwumetrowi rugbiści. Czasami jest tak, że są to zawodnicy mali, zwinni i właśnie takim zawodnikiem był Alex Volkanovski. Więc możecie sobie wyobrazić, że nabieranie doświadczenia w takim trudnym, agresywnym sporcie kontaktowym z większymi od siebie może budować u niego taki mental właśnie żelazny, który posiada, że no Islam Makhachev nie jest specjalnie dużo większy od niego. To, co zagrało w pierwszej walce, to to, że przede wszystkim bardzo dużo, to mówiłem też o tym przy okazji Charlesa Oliveiry, jeżeli jeszcze on był, kiedy on był jeszcze brany pod uwagę, że to powinien robić, jeżeli chce wygrać z Islamem Makhachevem, czyli wysyłanie bardzo dużej ilości informacji do Islama Machaczewa. Jak obejrzycie sobie Free Fight, który w tej chwili ma prawie 4,5 miliona wyświetleń przez 2 tygodnie na kanale na YouTubie UFC, to zobaczycie, jak dużo przyruchów, jak dużo zmiany stance'u, jak dużo informacji wysyła cały czas do Islama Machaczewa Volkanovski, który musi to cały czas przetwarzać i interpretować. Cały czas nie myśli o tym, że okej, może teraz wejdę w nogi, może teraz przejdę do obalenia, może teraz zaatakuję, może teraz wyprowadzę prosty. Najpierw musi borykać się z tym, że Volkanovski cały czas się porusza, cały czas schodzi z linii ciosu, przesuwa się na prawo lub lewo, plus dokłada siłę fizyczną, na którą Islam Makhachev nie był gotowy, bo te dagestańskie kajdanki i to, z czego najbardziej dagestańscy zawodnicy są mocni, zostały kompletnie zniwelowane, bo Aleksander Volkanovski wyrównał siłowo poziom z Islamem Makhachevem, był mu w stanie dorównać w walce w parterze, był w stanie bronić obaleń. No i jako taka krępa kula mięsa, którą jest Aleksander Volkanovski, która może jeszcze w dodatku kręcić się w nieskończoność, na długości 5 rund był bardzo dużą zagadką dla Islama Machaczewa. To powodowało, że Islam Makhachev nie mógł wykorzystać kombinacji bokserskiej, chociaż trafiał bardzo dobrze Volkanovskiego, nie mógł wywierać dużej presji, bo Volkanovski cały czas się poruszał, więc musiał go cały czas tak naprawdę ścigać. Nie mógł wykorzystać swojego zasięgu, bo Volkanovski wchodził bardzo blisko do poketa. No i właśnie kiedy chciał wywierać presję w parterze, to to się po prostu nie udawało, bo Volkanovski świetnie się przed tym bronił. Jeżeli Volkanovski ten pojedynek wygra, a jest to ewidentnie i zdecydowanie super fight, to zostanie prawdopodobnie największym i najlepszym zawodnikiem UFC w historii. W tej chwili na drugim miejscu pod Jonem Jonesem, jeżeli chodzi o zawodników pound for pound najlepszych. Zaraz za nim Islam Makhachev. Waga piórkowa wyczyszczona. Może to, co się dla niego otworzy, to walka z Justinem Gaethje o pas BMF. To byłoby na pewno coś super ciekawego. Może walka w kategorii koguciej, może próbowanie jeszcze bronienia pasa. On o tym mówił też często, jednocześnie, symultanicznie w wadze lekkiej i w wadze piórkowej, co byłoby nieprawdopodobne. To byłoby coś, czego nie wykonał jeszcze nikt, bo przecież posiadając dwa pasy Conor McGregor dość szybko wylogował się z całego systemu i nie bronił tak często tych swoich pasów. Pojawiła się też jeszcze plotka, którą rzucił Ilia Topuria w hiszpańskiej telewizji, że na UFC 297 będzie walczył z Volkanovskim. To jest tylko plotka, ponieważ on nie wiedział, że Volkanovski wejdzie w zastępstwo z Islamem Makhachevem. No i też nie wiemy, jak będzie czuł się Volkanovski po tej walce, która może być wyniszczającym pięciorundowym pojedynkiem. A 297 to przecież gala, o ile dobrze pamiętam, grudniowa. Czy będzie w stanie po 2 miesiącach walczyć z Ilią Topurią. To jest oczywiście też, byłoby niesamowite zestawienie, jeżeli byłoby prawdziwe, więc musimy je mieć pod uwagę, brać pod uwagę, ale najpierw musimy zobaczyć, kto wygra w walce Islama Machaczewa z Aleksandrem Volkanovskim. Niesamowite zmiany. Jeżeli coś stanie się z Costą, na pewno Wam o tym opowiem, jak tylko ten news wypłynie. Jeżeli walka zostanie bez zmian z Khamzatem Chimaevem, możecie tę analizę obejrzeć w poprzednim filmie, w którym analizowałem, który dotyczy jakby całej gali UFC 294. Tak czy inaczej, dajcie znać, co myślicie o tym drugim starciu wielkiego Aleksandra Volkanovskiego z Islamem Makhachevem, podopiecznym Khabiba Nurmagomedowa. Bawcie się dobrze w Abu Dhabi i do następnego.